Jadę przez las. Tutaj przez las jest 5 km z tymi nasionami. Na razie wszystko jest w porządku, tylko tutaj nie mogę jechać pełną prędkością, bo są dziury miejscami. I tak sobie jadę na pół gwizdka. Mamy godzinę gdzieś koło 17 będzie, przed 17, koło 17 tak. Godzinę drogi jest gdzieś na pole. I dojechałem już na pole, tam oddali widać Rosja sieje. Tu widzę kończy, tu jest 8 hektarów z prawej strony, z lewej strony mamy 5 hektarów. I tam dalej mamy również 8 hektarów, także nasion ma na 15 hektarów. Także posieję to, później to i przejedziemy na tamto. Także ja będę tutaj czekał z nasionami. Na dworzu chłodno jest. No to już mu zostało kawałeczek, bo tak jak tam widać taka studzienka jest, tam jest miecz, to zaraz będzie poprzeczniaki siał. Pojechał. No Rosja już sieje poprzeczniaki. Kurde, połówkę robi, muszę odjechać. Tak.
Zapomniałem, że on połówkę robi. Chciałem tu przyczepę odczepić. A on połówkę robi. Też nie pomyślałem. Chciałem odczepić przyczepę i pojechać, zostawić Steigera i wziąć ładowarkę od szwagra pożyczyć. Tutaj odczepię już za nim. Będzie szybciej, bo myślałem, że pojedziemy na podwórko przeładować, ale lepiej będzie, jak zostawię. Przyjadę tutaj, będzie szybciej. Myśmy załadowali 3 siewniki stąd w sumie. Tu zostawię nasianym, a tam będziemy z drogi brali. Czy mi się uda odczepić to jakoś. Jakoś się musi udać. No i mam, prowadzę Manitou na pole. Załadujemy nasiona na polu. Będzie szybciej. Tak, żeby wrócić o przyzwoitej porze, tak żeby przed trzecią być w domu. Co tu Rosja szuka? Może tamto powinien jechać siać. Dobra, staniemy tutaj. Sobie myślę, czy nie lepiej by było tam pościć, bo tam jest mokro. Tam miał końcówkę nasion. Światła. Co, to siejemy pierwsze? Myślisz?
Nie wiem, tutaj też górka taka jasna, myślałem, że chociaż na tą górkę, nie?
No dobra. A ten? Dobra, bo tylko to jest posiane, tak? Widziałem ładowarkę, będzie szybciej, nie? Tu się wsypie i... No dobra, to jedziemy. To już ma koniec?
Troszkę zostało, ale mało. Ile ci wyszło hektarów?
To już to już się wysypała.
Co? Ile hektarów to?
No ja sypałem tam dwie tony, to co zrobiłem?
A, dwie tony chyba, nie pełno. Dobra. Zgadza się, bo Rosja nie miał pełnego siewnika, miał tylko 2 tony wsypane na drogę. Teraz mu dosypiemy. Z przodu jest ta odmiana, nie?
A.
No. Ta z góry to chyba jest inny, to odstawimy. Ale też chyba całego nie będziemy wsypywać, nie?
No myślałem, że tonę i później...
No, to wsypiemy tu z tyłu, tę tonę zabierzemy i już.
To nie jest to odmiana.
Tak, z przodu, tam jest przód, dobra, no. Dobra, i mamy dwa worki wzięte. Szczelinka nam została między workami. Obniżę, teraz ją zabierze. Co, zostawiamy ją, czy bierzesz ją? Czekam, może postawię na ziemię. Dobra, zabrał. Ciężko mi tu się przyzwyczaić tą ładowarką, bo tu jest trochę to inaczej niż u nas, ale jakoś załadujemy.
Jak podjedziesz woda, jak ładuje?
Tak! Dobra, teraz się muszę skupić na podjechaniu, nie będę nagrywał. I mamy podjechane, Rosja rozwiązuje worek. Wsypiemy tylko tonę, później dosypiemy, bo tam może być mokro, jak mamy ładowarkę na polu, to lepiej jest nasypać dwa razy po mniejszej ilości niż przesadzić. Dobra, i następny.
I wsypane. Tu jest przełącznik do jazdy do tyłu. I wszystko jest tak tutaj w joysticku jednym. Wygodne, tylko kwestia przyzwyczajenia się. Tu mamy do wysięgnika i do przodu. Worki ściągnąłem. Nagrywam telefonem, bo w nocy jest lepiej telefonem nagrywać, jest widniej, jaśniej. Jaśniej, nie widniej, tylko jaśniej. W międzyczasie sobie zgrywam pliki z GoPro na telefon przez Wi-Fi. I czekam, aż Rosja wysieje i taka moja teraz tutaj rola jest. Rosja sieje, ja siedzę w ładowarce, zgasiłem silnik, żeby szwagrowi nie wypalać paliwa. To wezmę sobie, ubiorę kurtkę, bo się robi chłodno. Rosja już sieje poprzeczniak, tam widać. Z tamtej strony zaraz przyjedzie tutaj siać z tej strony, gdzie stoję, i przejeżdżamy na kolejne pole. Jak to się otwierało? Tutaj. No i Rosja już jest tutaj, sieje poprzeczniak z tej strony, co stoję. Tutaj mamy przyczepę. Tam. Na tamtym polu, co zaczął siać. Jak to skończymy, to przejeżdżamy na kolejne pole tam. To jest kawałeczek też tutaj zaraz za drogą, tylko trzeba kawałek przejechać. Ustawiał pewnie sobie ścieżki prowadzące, dlatego chwilę czekał. No i sieje poprzeczniak, połówkę, później cały. I przejedziemy na tamto pole. A ja chyba tak sobie pomyślałem, że przyczepa tutaj stoi, to zaczepię dwa worki i pojadę i będę czekał tam, żeby nie musiał tutaj dojeżdżać. Bo to jest ładowarka, żeby wykorzystać jak najlepiej ten czas, żeby jak najwięcej zrobić i jak najszybciej do domu wrócić.
Bo pełnego nie sypiemy, żeby łatwiej mu się siało, bo miejscami jest mokro. No i wraca. Są ziarenka? Są tu elegancko. Dobra, zaczepię te worki i przejadę tam kawałek z tymi workami. No i wiozę Rosji te worki i sypiemy do siewnika. Rosja podjechał. Mamy godzinę. Teraz nie sprawdzę, bo nagrywam, ale coś jest po 20 będzie. Po 20 gdzieś. Światła. Nie mogę się do tego wszystkiego przyzwyczaić, ale nie ma tam tragedii. Sypujemy. Gdzieś tu połowę posiał, to zostało tu mu jeszcze, myślę, ze 4 hektary. Teraz to są wysyłamy. I mamy wysypane.
Co?
To starczy tu, nie?
Co?
To starczy tu, nie?
Ale ja myślę, że tu zasypiemy może, jak jest ładowarka i tam polecisz, nie? Wiesz, o co chodzi?
A ile tej odmiany jeszcze jest?
A, czekaj, bo ja zobaczę właśnie, bo nie pamiętam, no, zobaczę, żeby ta odmiana, bo to będzie inna odmiana. To nie będzie całego śniega, nie będzie.
No chyba, że przejadę parę razy i jak nie będzie za to worku, to jeszcze wsypiemy, nie? Bo to za sztuką jest, a dalej mokro nie będzie, nie?
No. 21:20, wsypaliśmy do końca tą odmianę. Praktycznie cały siewnik jest. Rosja ma tylko skończyć poprzeczniaki tutaj. Jadę właśnie odprowadzić ładowarkę i przyjadę po przyczepę. I przyjeżdżamy siać na inne pola w innej miejscowości. Ale to już zrobimy załadunek na gospodarstwie. No i skończyliśmy tutaj sianie. Teraz tylko Rosja pomoże mi zaczepić przyczepę do Steigera i przejeżdżamy na inne pola. Ciekawe, ile tam pozostało tych nasion.
Przejechać, bo w tą stronę zajebałem tu kawałek połówką, wiesz? Nie wyłączyłem, nie?
Aha. No, dobra. To zaczepisz mi, bo ja sam sobie nie zaczepię tego. Dobra, i jadę z nasionami. Tu Rosja robi poprawkę, bo połówki nie zrobił. Godzina 1:30, zasypujemy siewnik. Trochę zaczyna kropić. Oby tylko się nie rozpadało i dało nam skończyć. Mamy jeszcze 7 hektarów do posiania. O, tutaj mamy 3,5 hektara i tam mamy 4, czyli 7,5 hektara jest do posiania. Tutaj już Rosja sieje. Poczekam na niego. Został nam jeden worek nasion. Poczekam na niego, aż skończy i zjedziemy razem, bo w razie jakby się zakopał, czy coś by się stało, to żebym był tutaj w razie W. Tu sobie zawrócę i będę na niego czekał.
Czepiłem przyczepę, jadę, bo Rosja przed chwilą dzwonił, że tam się zakopał. Zaczęło padać. Już kończymy siew. A tutaj się zakopał na rogu, tu zawsze jest mokro w tym miejscu. Co nie można włożyć? Ale cienki jest. No dobra, próbujemy. Trochę bardzo się zakopał. Tu jest wysoko. Niestety nie mam wycieraczki, żeby z tyłu wytrzeć. Weszedł bez problemu.
Dobra.
To omijemy ten poprzeczek tu do lasu, nie?
Tak, tak, tu trzeba to zostawić, co nie idzie już. Dobra, udało się. No, rozkłada siewnik i kończy siew. Dobra, tutaj na niego poczekam, nie będę jechał do przyczepy, bo może jeszcze będę potrzebny. Już zostało mu kilka przejazdów i zaraz będziemy wracać. Myślę, że jeszcze z 20 minut. Już obsiewa to miejsce, gdzie się zakopał. No, się rozpadało, ale skończyliśmy. Już Rosja sieje ostatni poprzecznik, także plan wykonany. Trochę nam się przedłużyło, bo jest godzina 4. A jeszcze mamy do gospodarstwa godzinę drogi. Także o 5 będziemy na gospodarstwie. Jadę po przyczepę. Przyjechał Rosja, rozpadało się już bardzo mocno. Zaczepiamy przyczepę i uciekamy na gospodarstwo. Składa siewnik. Udało nam się praktycznie na styk skończyć, bo już tak się rozpadało, że już się wszystko klei do nóg. Błoto się zrobiło niesamowite. Ale mamy już posiane, siewy zakończone.
Teraz tylko wrócić i koniec. No i wracamy. Przyczepa już zaczepiona. No i jesteśmy już na gospodarstwie. Cofnę tylko ten worek na halę, żeby nie mógł bardziej. I idę do domu odpoczywać.